Dzisiaj jestem w Olsztynie, a stoję przed budynkiem Obserwatorium Astronomicznego. Jest to dawna wieża ciśnień, na szczycie której znajduje się teleskop. Nas jednak dzisiaj będzie interesowało drugie piętro. To właśnie na drugim piętrze znajduje się kolekcja meteorytów, którą zaraz obejrzymy. Zapraszam. Witam Państwa w gabinecie materii kosmicznej.
Na każdej wystawie meteorytów jest problemem, jak je właściwie pokazać. To ten klasyczne podejście, głównie przez kustoszy w muzeach, dzielimy meteoryty na kamienne, żelazne, żelazno-kamienne i według tego podziału sobie rozmieszczamy meteoryty w gablotach. Dla mnie jako astronoma jest istotne, że meteoryty niosą informacje o budowie obiektów naszego Układu Słonecznego i pod tym kątem starałem się utworzyć wystawę, tak żeby zgrupować meteoryty według tego, skąd one pochodzą i co nam mogą powiedzieć o obiektach Układu Słonecznego. No, najbliżej Ziemi mamy Księżyc i tutaj dzięki lotom kosmicznym na Księżyc, przywiezieniu próbek z Księżyca można było udowodnić, że rzeczywiście te meteoryty, które znaleziono na Antarktydzie i podejrzewano o księżycowe pochodzenie, rzeczywiście pochodzą z Księżyca. No i udało nam się tutaj ostatnio ściągnąć kilka fragmentów już niewątpliwych z Księżyca. Jeden zakupiony, drugi dzięki darowiźnie miłośnika meteorytów. Także możemy Księżyc pokazać.
Warto się przez chwilę skupić na tej małej gablotce tutaj. Wewnątrz niej znajduje się grunt księżycowy. Jest to grunt księżycowy przywieziony przez misję Apollo 11 i podarowany Olsztyńskiemu Planetarium w 1973 roku.
Ewidentnie planetarne są meteoryty z Marsa. I tutaj już od dłuższego czasu te meteoryty były podejrzewane o marsjańskie pochodzenie, ale też badanie Marsa przez różnego rodzaju sondy kosmiczne krążące wokół Marsa, jeżdżące po Marsie, potwierdziło, że rzeczywiście te meteoryty z Marsa przybyły. No i takim ostatnim obiektem, skąd mamy już praktycznie pewność, że te meteoryty rzeczywiście stamtąd pochodzą, jest największa planetoid Vesta, która była przez rok badana przez sondę Dawn. No i dzięki niej wiemy, że te nasze 8 okazów meteorytów na wystawie pochodzi dokładnie z tej planetoidy. Możemy zobaczyć, jak Vesta jest zbudowana na ich przykładzie. W naszej kolekcji jest sporo tektytów, które do tej pory leżały w magazynie, a chciałem je wydobyć, ponieważ to są pewien rodzaj ziemskich meteorytów. Były takie koncepcje, że tektyty przybyły z Księżyca, ale w tej chwili przyjmuje się, że to jest materia, która została wyrzucona z Ziemi, gdy powstawały duże kratery, wyrzucona, znaczy właściwie nie całkiem z Ziemi, na granicę atmosfery i z powrotem spadła, ale w momencie zderzenia skały w miejscu uderzenia kosztem energii zderzenia zostały stopione i to ta stopiona materia została wyrzucona najwyżej i najdalej i spadła potem jako po prostu kawałki szkła.
Tektyty znajdowane są na całej kuli ziemskiej. Mamy tutaj w tym okienku różne przykłady takich tektytów. Tutaj mamy tektyty z Australii, australity, mamy indochinity i tajlandyty, czyli tektyty z Azji. Mamy mołdawity, zwane także wełtawitami. One głównie są znajdowane w Czechach, ale także i w Polsce. Mamy irgizyty z Rosji, mamy także z tyłu jeden bediazyt z Teksasu w Stanach Zjednoczonych. Jestem teraz przy wystawie z meteorytami polskimi. Mamy tutaj mapę Polski z zaznaczonymi spadkami, czyli miejscami, gdzie meteoryty spadły lub gdzie zostały znalezione. Tutaj znajdziemy około 10 okazów meteorytów z Polski.
Mamy trzy okazy meteorytu Pułtusk. Mamy tutaj 10-kilogramową połówkę meteorytu Morasko. Mamy mikrometeoryt Lechówka. Jest to meteoryt reliktowy, który został znaleziony w warstwie skalnej z okresu, kiedy wyginęły dinozaury. Mamy meteoryt Przełazy, który jest bliźniaczym meteorytem do meteorytu Morasko. Ma po prostu identyczny skład i najprawdopodobniej pochodzi z tego samego spadku. Mamy meteoryt Świecie, meteoryt żelazny. Mamy tutaj kilka fragmentów meteorytu Łowicz, w tym bardzo ładny okaz całkowity. Mamy także meteoryt Zakłodzie. W okienku powyżej znajdziemy fragment meteorytu Sołtmany oraz jego kopię. Jest to meteoryt, który spadł w 2011 roku na Warmii i Mazurach, no i w trakcie spadku przebił dach. Ostatnim meteorytem, który znajdziemy tutaj na wystawie, jest meteoryt Baszkówka. Najczęściej spadającymi meteorytami na Ziemię są chondryty. Możemy je podzielić na kilka klas. Mamy chondryty enstatytowe, mamy chondryty zwyczajne, mamy chondryty węgliste. Są jeszcze inne, mniejsze klasy, które nie są tutaj zaprezentowane. Najczęściej spadającymi meteorytami na Ziemię są chondryty zwyczajne. Je dzielimy na trzy klasy. Mamy chondryty zwyczajne typu H o wysokiej zawartości żelaza. Mamy chondryty zwyczajne typu L o niskiej zawartości żelaza oraz mamy chondryty typu LL o bardzo niskiej zawartości żelaza. Co trzeci meteoryt spadający na Ziemię jest chondrytem zwyczajnym typu H i mamy tutaj na tej wystawie ponad 20 okazów meteorytów tego typu. Najśliczniejszym okazem tutaj akurat w tej gablotce jest meteoryt El Hamami. Jest to chondryt zwyczajny typu H5, znajdowany od 1997 roku w Mauretanii w Afryce. No i co my tutaj widzimy? Na odłupanej powierzchni, pod spodem, pod skorupą obtopieniową widzimy idealnie szarą skałę, widzimy chondry i do tego mamy idealnie czarną, śliczną skorupę obtopieniową.
Chondryty zwyczajne typu L także stanowią 1/3 wszystkich spadających na Ziemię meteorytów. Mamy tutaj na tej wystawie około 20 okazów meteorytów tej klasy. Najciekawszym meteorytem, jaki tutaj znajdziemy, jest meteoryt Bjorbole, który spadł w 1899 roku w Finlandii. Jest to chondryt zwyczajny typu L4. Jest to tak bardzo delikatny meteoryt, że chondry same z niego wypadają. 10% spadających na Ziemię meteorytów to chondryty zwyczajne typu LL, czyli o bardzo niskiej zawartości żelaza. Na wystawie tutaj mamy kilka przykładów meteorytów tego typu, a najlepszym z nich jest meteoryt Czelabińsk. Mamy tutaj dwa okazy, maleńki okaz całkowity oraz płytkę. Ciekawą grupą chondrytów są chondryty węgliste, czyli najbardziej pierwotna materia w naszym Układzie Słonecznym. Na wystawie tutaj mamy kilka fragmentów takich meteorytów. Pierwszy z nich meteoryt Allende, mamy trzy śliczne fragmenty. Meteoryt Iwuna, jest to chondryt węglisty typu CI1 i meteoryt Iwuna definiuje tą grupę właśnie CI i pochodzi od meteorytu Iwuna. Mamy Kansas, mamy Maralinga, mamy Murchison i mamy meteoryt Tagish Lake. Na tej wystawie tutaj za mną mamy różne klasy chondrytów. Chondryty enstatytowe, chondryty zwyczajne, chondryty węgliste. Natomiast nad tą wystawą u góry mamy pokazane obiekty, z których te meteoryty mogą pochodzić. Skąd wiemy, skąd takie meteoryty mogą pochodzić? Światło słoneczne oświetla planetoidy, odbija się od nich. Możemy takie światło analizować. Przepuszczamy takie światło przez pryzmat, przez siatkę dyfrakcyjną i obserwujemy widmo. W zależności od tego, z czego taka planetoida się składa, z jakiego materiału, z jakich pierwiastków, no odbija to światło inaczej.
To samo tyczy się meteorytów. Możemy oświetlić meteoryty, popatrzeć, jakie światło odbijają i porównać takie światło odbite, widmo światła odbitego od planetoid ze światłem odbitym od meteorytów. Porównujemy sobie takie dwa widma i możemy spróbować przypisać, do której planetoidy należy który meteoryt. No, planetoidy dzielimy na kilka klas. Są to m.in. planetoidy typu S ze skałami na powierzchni, są planetoidy typu C, z których pochodzą najprawdopodobniej chondryty węgliste. Są także planetoidy typu M, które zawierają metal na powierzchni. Tutaj na tej grafice mamy kilka takich planetoid oraz kometę. Planetoida Lutetia ma takie widmo odbiciowe, bardzo podobne do meteorytów enstatytowych. Meteoryty enstatytowe, chondryty czy achondryty enstatytowe mogą pochodzić właśnie z planetoidy Lutetia. Tutaj mamy kilka dość dobrze znanych planetoid, z których mogą pochodzić chondryty zwyczajne. Natomiast te obiekty, które widzimy po tej stronie nad chondrytami węglistymi, zostały przebadane przez sondy. Wiemy bezpośrednio, jaki jest ich skład i mają one skład analogiczny do chondrytów węglistych. Na tej ścianie prezentowane są meteoryty pochodzące z wnętrza dużych, przetopionych, czyli zdyferencjonowanych planetoid. Mamy tutaj pallasyty, czyli meteoryty żelazno-kamienne pochodzące z warstwy pośredniej pomiędzy żelaznym jądrem a skalnym płaszczem. Mamy meteoryty żelazne pochodzące z jądra rozbitych planetoid. Jednak nie wszystkie meteoryty żelazne pochodzą z wnętrza, z jądra rozbitych planetoid. Część z nich pochodzi z warstw przypowierzchniowych, zapewne z dna kraterów. Mamy tutaj kilka meteorytów żelaznych pochodzących właśnie z dna takich kraterów.
W dalszej części wystawy znajdziemy meteoryty, które są dowodem na zderzenia planetoid. Mamy kilka przykładów mezosyderytów. To jest inna klasa meteorytów żelazno-kamiennych, gdzie mamy pół na pół mniej więcej wymieszane żelazo z krzemianami, czyli ze skałami. Mamy także kilka przykładów brekcji. Są to takie meteoryty, które są jakby sklejone z różnych fragmentów meteorytów, z różnych fragmentów skał. W tej gablocie z kolei mamy pokazany efekt ziemskiej atmosfery i czynników atmosferycznych na meteoryty. Mamy meteoryty żelazne, które widzimy, że są wyraźnie zardzewiałe. Meteoryty potrafią rdzewieć. Meteoryty potrafią wietrzeć. Mamy tutaj meteoryty, które wyraźnie wyglądają na zwietrzałe. Mamy meteoryty pustynne. Meteoryty leżą na pustyni przez tysiące lat. Wiatr i piasek je omiata, skorupa obtopieniowa jest zdzierana i właśnie takie przykłady meteorytów znajdziemy tutaj w tej gablocie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków w gabinecie astronoma.